Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym programie pod tytułem Jak się motywować pojawi się u nas bardzo ważny gość. Będzie to gość, który na co dzień boryka się z problemami ogromnej miary. Ma problemy ze wstaniem, ma problemy z życiem, ma problemy ze spełnianiem swoich marzeń. Może mu dzisiaj pomożemy. Zapraszam Państwa do oglądania. Zapraszamy naszego gościa. Pani połamałaby nam krzesło. Naszym dzisiejszym gościem, jak już wspominałam wcześniej, jest pani Julia. Pani Julia ma problemy miary ogromnej. Pani Julio, pierwsze pytanie podstawowe. Jak pani się w ogóle zmotywowała i przyjechała do naszego studia?
Było ciężko, ale obiecali mi darmowe jedzenie.
Było ciężko. Aha. Pani Julio, czy pracuje pani?
Nie.
A dlaczego?
Brak mi motywacji.
Dobrze, pani Julio, a czy stara się pani brać skądś jakąś siłę napędową?
Czasami.
A skąd?
Patrzę na innych ludzi.
W jaki sposób pani się motywuje, patrząc na tych innych ludzi? Co pani robi konkretnie? Proszę powiedzieć.
Biegają, żyją, chodzą do sklepów, mają rodziny, a ja nie mam.
Biegają. Nie ma pani rodziny?
Nie mam.
A kota?
Też nie mam.
Pani Julia w dzisiejszym odcinku przejdzie totalną metamorfozę. Zanim jeszcze przejdziemy do totalnej metamorfozy życia pani Julii, zadamy jej jeszcze kilka niezbędnych pytań. Pani Julio! Pani Julio! <laughs> Jakie jest pani marzenie?
Zmotywować się.
A jak już pani się zmotywuje, co pani będzie chciała dalej w życiu robić?
Więcej ćwiczyć i uprawiać sport.
Aha, a dlaczego chce pani ćwiczyć?
A nie widzi pani?
Czy jest jakaś osoba w pani życiu, osoba trzecia, którą po prostu pani kocha i tak skrycie i chciałaby pani zwrócić uwagę tej osoby?
No ja ją kocham, ale on bo to Franek.
Franek. Pan Franek!
Pan Franek. Ale ci?
Pozdrawiamy pana Franka!
I właśnie Franek mieszka ze mną na osiedlu. No i ja zawsze, o dzięki, dzięki. I ja chciałam zawsze zwrócić na niego uwagę, ale właśnie on jest taki pełen energii i codziennie biega, a ja tylko patrzę z okna i wyglądam tak.
Przejdziemy do krótkiego fragmentu, w którym pokażę Państwu, jak wygląda niestety codzienne życie pani Julii. Właśnie będziemy wchodzili do mieszkania pani Julii. Sprawdźmy, jak wygląda jej życie i poranna rutyna. Dzień dobry.
Sami Państwo widzą, życie Pani Julii nie jest zbyt kolorowe. Postaramy się teraz sprawić, aby to życie diametralnie się zmieniło. Myślę, że pierwszą zmianę Pani Julii zaczniemy od jej wyglądu. Dla Pani Julii przygotowałyśmy dzisiaj dwie bardzo fajne stylizacje. Jedna stylizacja będzie sportowa, codzienna, natomiast druga idealna będzie na randkę z panem Frankiem. Zaczniemy od tej stylizacji sportowej. Widzę u Pani ogromne zmiany. Widzę, że ma Pani piękną figurę kobiecą. Schudła Pani to przez tą motywację.
Tak, zdecydowanie zaczęłam ćwiczyć i czuję się świetnie w swoim nowym ciele i wydaniu.
Przygotowałam dla Pani Julii spodnie jeansowe z jasnego jeansu, które idealnie podkreślą jej kobiece kształty, z racji, że są to spodnie z wysokim stanem. Na górę proszę, aby założyła Pani piękną, szarą bluzeczkę sportową z firmy Ralpha. Proszę ją tutaj założyć. Jak się Pani czuje w tej pięknej stylizacji?
Świetnie, na pewno o niebo lepiej niż w dużym swetrze, gdzie nic nie uwydatniało mojej pięknej kobiecej figury, z której jestem bardzo dumna, ponieważ ten program zmotywował.
Dodamy czarny, klasyczny paseczek, który jeszcze bardziej wszystko uwydatni i podkreśli niektóre kształty. Żeby dodać żywe kolory, dodamy jeszcze taką kurteczkę z naszywkami, które teraz są bardzo modne.
Czemu on tu podwinął?
Jeżeli chodzi o drugą stylizację, proponuję dla Pani Julii piękny, szary kombinezon. Tak wygląda Pani Julia w naszym pięknym kombinezonie. Mam nadzieję, że będzie Pani motywowała się już przez resztę swojego życia, prawda?
Jasne, że tak.
Tak więc dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Ten filmik miał Wam przekazać tylko tyle, żebyście właśnie zawsze się motywowali, a wtedy, kiedy Wam się nie chce, to
I tak się zmotywujcie.
przypomnijcie sobie Panią Julię za czasów, kiedy była niezmotywowana, bo ona po tym nagraniu ze mną filmu będzie tak zmotywowanym człowiekiem.
Jak nigdy.
Więc to by było na tyle. Mamy nadzieję, że taki śmieszny, uczący odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie oczywiście dać łapeczki w górę, jeżeli Wam się podobało. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz. Zostańcie z nami na dłużej. A tymczasem żegnamy się z Wami i przesyłamy Wam serdeczne pozdrowienia i buziaki!